Just Go, czyli po prostu jedź. No to pojechaliśmy. Pojechaliśmy na testy, będziemy testować dwa najnowsze kampery Dethleffsa. Są to kampery z serii Just Go, czyli nowe, nowe kampery zabudowane na Fordzie Transicie, czyli bardzo popularnym dzisiaj rozwiązaniu w karawaningu. Odebraliśmy te y, samochody dzisiaj, przyjechaliśmy właśnie na Camper Park. Późna pora, wieczorowa pora, ale to nie przeszkadza w tym, żeby rozpocząć bardzo interesujące spotkania z tymi samochodami.
Dokładnie. Tutaj szybko zapada noc, a, a zatem jest już ciemno. Ja będę testował Just Go sześćdziesiąt dziewięć zero pięć, a Piotr?
A ja siedemdziesiąt pięćdziesiąt pięć E B. Wbrew pozorom nie są to takie same pojazdy. Być może y, tak wyglądają, tak wyglądają z daleka, ale y, po zbliżeniu się widać, że jest między innymi duża różnica w wielkości garażów, ale jeszcze większa różnica jest wewnątrz. To wszystko będziemy chcieli Wam pokazać, no ale przede wszystkim wyciągnąć wnioski, jak te różnice w dwóch półintegrach bardzo teoretycznie podobnych y, wpływają na funkcjonowanie, na mieszkanie, na życie w tych pojazdach.
No i dokładnie. I może się okazać, że te dwa niby podobne pojazdy mogą być dla zupełnie innych ludzi.
Tak jest. Prosta różnica jest taka, że w jednym kamperze zmieści się, wyśpi się czwórka osób, w drugim piątka. To wszystko za chwilę już pokażemy. No ale teraz zaczynamy testy, wprowadzamy się do naszych, naszych kamperów i wkrótce będziemy chcieli podzielić się naszymi wrażeniami.
W środku tego kampera jest całkiem przytulnie, szczególnie jak za oknem pada bądź jest bardzo zimno. No ale przejdźmy do tego, co się tutaj znajduje. Tak samo jak i na pokładzie Piotra kampera, tak i tutaj układ w L-kę. Spokojnie mogą tutaj, może tutaj pięć osób sobie usiąść i wieczorem, e, wieczorem pobiesiadować. A jeżeli chodzi o górę, czyli łóżko. Łóżko jest, łóżko jest w opcji, ponieważ kamper może być dostosowany dla dwóch bądź dla czterech osób do spania, oczywiście do jazdy, do jazdy cztery osoby. Tutaj mamy właśnie taką wersję. Wszystkie różnice zaczynają się już za tą ławką, gdzie układ jest zupełnie inny, pomimo tego, że kampery są tej samej długości. Zanim przejdziemy jeszcze do różnic, to zwróćmy uwagę, jak tutaj jest wysoko. Ja mam metr osiemdziesiąt dziewięć i mieszczę się nawet, nawet słuchajcie, nawet nie szoruję o, o sufit, oczywiście o to opuszczane łóżko, ale ogólnie kamper ten ma dwa trzynaście wysokości, a zatem jest bardzo, bardzo wysoki jak na półintegrę. Zaczynamy od różnic. Po pier- pierwszą różnicą, jaką w tym kamperze zauważymy, jest to ogrzewanie. Ogrzewanie, a, a raczej butle, bo tutaj mamy dwie butle z systemem Duo Control, oczywiście z możliwością tam sterowania i przełączania. No i za ogrzewanie odpowiada tak samo w jednym, jak i w drugim kamperze Truma Kombi szóst-, szósteczka, a zatem mocna, fajna. I przechodzimy, przechodzimy dalej, bo od tego momentu są już w ogóle całkowite różnice.
Kuchnia. Niby tak samo w literę L, ale przestrzeni tutaj jest praktycznie dwa razy więcej jak w kamperze Piotra. Lodówka jest ta sama, otwierana tylko w drugą stronę. Oczywiście ze względów takich praktycznych tam było to łatwiej, łatwiejsze do zrobienia. Tutaj w tym miejscu mamy piękną, olbrzymią, olbrzymią szafę. I to jest też różnica, bo w tym miejscu u Piotra znajduje się łazienka. Bardzo duża szafa, bardzo przestronna. Idziemy dalej. Naprzeciwko kuch- łazienki u Piotra jest, jest prysznic. Tutaj tego prysznica nie ma. Mamy kolejną szafę, kolejną dużą szafę. Także miejsca dla tych czterech osób, dla których tutaj są, jest przeznaczony ten kamper, to jest naprawdę bardzo dużo. Kamper Just Go sześćdziesiąt dziewięć zero pięć, ten, w którym jesteśmy, ma łóżko francuskie, czyli podwójne łóżko dosunięte do jednej ze ścian. I tutaj też fajne, fajne rozwiązanie, ponieważ mamy dostęp do części garażowej, która jest tutaj niestety bardzo mała, ale zwróćcie uwagę na to, ile tutaj jest dodatkowej przestrzeni pozagarażowej, takiej, do której mamy tutaj bardzo, bardzo fajny dostęp. A zatem to jest też taka zasadnicza różnica. W moim kamperze jest nietypowa łazienka jak na, na kampery, ponieważ jest do, dosunięta do ściany, do drugiej ściany naprzeciwko łóżka i jest bardzo długa, ale też zastosowano tutaj bardzo fajne rozwiązanie. Zwróćcie uwagę, nie ma żadnego problemu z korzystaniem w ciągu dnia. Oczywiście ten podest drewniany ułatwia nam to, że nam się brodzik nie zniszczy. Mamy bardzo fajną umywalkę, taką, która tutaj nie jest ograniczona, nasze ruchy nie są tutaj w ogóle ograniczone. No i mamy kibelek, na który sobie oczywiście możemy usiąść, a tutaj też producent pomyślał o ogrzewaniu. Zobaczcie, jaki sprytny, sprytny patent mamy, ponieważ jest tutaj dysza wypuszczająca ciepłe powietrze, ale tu jest taka kierownica. Oto to prowadzi po prostu w dół i później powietrze, to ciepłe powietrze unosi się do góry. A zatem bardzo fajnie rozwiązane. Gdzie mamy prysznic? Niby jest tutaj. Mamy, mamy kotarkę, ale możemy coś jeszcze e, zaczarować w tej łazience. Gdybyśmy normalnie używali tutaj tego prysznica, to mamy niby zasłonkę tutaj na drzwi, żeby nam się woda nie wlewała do środka do kampera. No ale to wszystko byłoby zachlapane. Ale nie. Dethleffs pomyślał sobie tak. Robimy takie czary mary i zamykamy ścianę.
I czy widzieliście większy prysznic w kamperze jak tutaj? Ja bym jeszcze tutaj zastosował jakąś przesuwną kotarkę taką twardą, no ale tak Dethleffs sobie wymyślił i tak jest. Myślę, że to też, też się będzie sprawdzało. Można bez problemu z tego, z tego prysznica sobie tutaj, tutaj korzystać. I zobaczcie, tutaj wejdą dwie osoby. Tutaj nie ma żadnej, żadnego ograniczenia ruchów. Można nawet sobie tutaj latać.
Ok, a teraz postaram się zaprezentować Wam pojazd, w którym przyszło mi mieszkać. Jest to Dethleffs Just Go, oczywiście tak samo, model siedemdziesiąt pięćdziesiąt pięć E B. Pozornie taki sam, tak mogłoby się wydawać, jest kilka drobnych różnic na zewnątrz. I jeżeli wejdziemy do środka, to nadal będziemy żyli w tym przekonaniu, że to są bliźniacze modele, bo tak jak widzicie tutaj kanapa, stół boczne, boczny fotel dla gości, dla odwiedzających nas w kamperze, bo nie jest to bynajmniej fotel do jazdy, w tym samym układzie L C i jest to rozwiązanie, zresztą tak jak w tym poprzednim modelu widzieliście, bardzo praktyczne. Można naprawdę spotkać się w kilka osób i w wygodny, komfortowy sposób spędzać czas. Przechodzimy dalej, przechodzimy do tyłu i tutaj też mamy kuchnię, tak samo za tylną ławkę kuchnię, ale zobaczcie, że ta kuchnia też w L K, czyli układ dokładnie taki sam, ale jednak jest sporo mniejszy ten blat roboczy, blat kuchenny. Wydaje mi się, że co najmniej o tyle. Z czego to wynika, a przede wszystkim jakie daje konsekwencje, o tym wszystkim powiemy później. Blat roboczy wygląda tak, mniejszy, zdecydowanie mniejszy, ale nie powiedziałbym, że jest mały, bo rzeczywiście jest umywalka. Są dwa palniki w kuchni, dwa zdecydowanie wystarczają. Często w kamperach pojawiają się trzy palniki, ta, ta, ta część kuchenna zajmuje dużo więcej miejsca, a jak zastanowimy się nad tym tematem, to chyba rzadko wykorzystujemy trzy palniki jednocześnie. Moim zdaniem i z moich praktyk, doświadczeń wynika, że dwa palniki to jest zdecydowanie wystarczająca ilość. Tutaj mamy troszeczkę miejsca, tutaj mamy troszeczkę miejsca, więc ten blat roboczy jak najbardziej wystarczający. Tutaj nad y, częścią kuchenną oczywiście szafki, szafki kuchenne, szuflady i kolejne szafki na dole. Te szafki są ważne, dlatego że w przeciwieństwie do kampera, którym podróżuje Sebastian, zdecydowanie mniej miejsca na odzież. No tam były dwie szafy, jedna węższa, druga bardzo szeroka. W tym pojeździe tego typu wysokich szaf od podłogi do sufitu nie ma ani jednej. Są rozwiązania na przechowywanie odzieży czy innych bagaży, za chwilę je pokażemy, ale takich dużych szaf nie ma. Tutaj telewizor z anteną satelitarną na dachu i to jest rozwiązanie, które widzimy w obu pojazdach. Bardzo łatwo zwalniamy tutaj mechanizm blokujący i tego telewizora możemy używać oczywiście w tej części salonowej, ale możemy go też sobie wysunąć i oglądać telewizję z tylnego łóżka, z tego łóżka głównego, z tej głównej sypialni, a na dachu antena satelitarna. Lodówka dokładnie taka sama jak w drugim testowanym, prezentowanym przez nas modelu. Idziemy dalej. Tam bardzo fajna była u Sebastiana łazienka. Muszę przyznać, że zrobiła na mnie duże wrażenie i W pierwszym odruchu myślałem sobie, że tamten kamper jest ciekawszy, że też ma podwójne łóżko, że też ma dużo miejsca, ale tego miejsca tutaj, w tym takim głównym, powiedzmy, ciągu komunikacyjnym jednak, jednak dużo więcej. Tutaj nie ma problemu z tym, żeby, powiedzmy, minąć się przy funkcjonowaniu w większej grupie osób, bo tutaj się można schować, tu można spokojnie dalej funkcjonować, spacerować, ale jednak w tamtym kamperze w tej części miejsca jest więcej, to na pewno. Idziemy dalej. Ok, no i jesteśmy w tylnej części, tutaj y, oczywiście łazienka. Osobno y, toaleta, a osobno kabina prysznicowa. Y, Wydawało mi się na początku, że u Sebastiana w kamperze są te pomieszczenia połączone, co w przypadku kampera półzintegrowanego byłoby pewną niedogodnością i raczej zaskoczeniem. Okazało się, że tam też jest inaczej, że te miejsca są wydzielone. I bardzo dobrze, i na pewno plus za to dla y, konstruktorów. Tutaj mamy bardziej chyba tradycyjnej części spotykany podział, czyli z jednej strony toaleta, yy, oczywiście toaleta kasetowa, Thetford i umywalka, z drugiej strony kabina prysznicowa. Zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj przy okazji pokażemy, że te drzwi, które zamykają toaletę, mogą być też wykorzystywane do całkowitego oddzielenia tej części tylnej od przedniej. Wtedy tylko pojawia się moim zdaniem taki lekki dyskomfort, dlatego że y, osobiście nie przepadam za y, korzystaniem z sypialni wtedy, kiedy drzwi do toalety czy do prysznica pozostają na noc otwarte, no ale to jest rzeczywiście oczywiście kwestia jakiegoś gustu czy przyzwyczajeń. A tutaj kabina prysznicowa. Wydaje mi się, że w rozmiarach całkowicie wystarczających nawet dla ludzi nieco wyższych, czy nieco, powiedzmy sobie, szerszych. Naprawdę tutaj nie ma problemu z korzystaniem z tego miejsca w ten sposób. Jeżeli nie korzystamy z prysznica, bo korzystamy na przykład z sanitariatów w kempingach, możemy tą przestrzeń wykorzystać jako szafę na odzież. Jest tutaj nawet specjalny drążek, który rozwiąże problem tego braku szafy, o którym mówiłem wcześniej. Miejsca na odzież czy na bagaże, na różne przybory potrzebne w trakcie podróży w tym kamperze, wbrew pozorom, bo tak wydawało nam się na początku, na pewno nie zabraknie. Zobaczcie, dwie duże przestrzenie do przechowywania pod łóżkiem, naprawdę bardzo wysokie i głębokie pomieszczenia, miejsca, gdzie można się spokojnie spakować. No a za mną tylne łóżko, łóżko teraz odseparowane, podzielone na dwa łóżka pojedyncze. W tym miejscu, gdzie ja jestem, można oczywiście przy użyciu tej oto poduchy i wysunięcia dolnego blatu, który tą poduchę będzie trzymał, przygotować miejsce szerokie dla pary, czy też nawet dla trójki osób. Spokojnie mieści, zmieści się tutaj, to też wiem z doświadczeń w tego typu pojazdach, para z dzieckiem i wszyscy będą zadowoleni o poranku, wyspani i wypoczęci.
Cały czas testujemy Dethleffsowe Just Go siedemdziesiąt pięćdziesiąt pięć E B, którym, którym jeździ Piotrek, i moje sześćdziesiąt dziewięć zero pięć. Ogólnie pojazdy bardzo, bardzo fajne, ale warto tutaj zwrócić uwagę na bardzo szerokie drzwi. Zwró- zobaczcie, zobaczcie sami, siedemdziesiąt centymetrów to robi wrażenie, to naprawdę robi wrażenie i te drzwi są bardzo, bardzo szerokie. Jedynie w przypadku kampera Piotra, to zaraz Wam pokażę, że troszeczkę one kolidują. U mnie nie kolidują, ale u niego trochę kolidują z tymi drzwiami szoferki, ale to myślę, że to nie jest problem. Przy nauczeniu się tego w odpowiedni sposób można, można to eksploatować. Ja znalazłem mały minus, już Wam nie będę wchodził do środka i pokazywał, bo to będziecie widzieli na filmie. Włącznik jest na końcu łazienki, ale to wynika z tego, że tam jest ta obrotowa ściana i dlatego, dlatego tak musiało być rozwiązane, bo ja sam z technicznego punktu widzenia nie widzę innego rozwiązania. No i brakuje mi trochę wieszaczków, mogły być troszeczkę inne, jest taka listwa, to jest trochę mało, mało wygodne i mało praktyczne. I teraz pokażę Wam jeszcze te różnice w garażu, o których z Piotrem mówiliśmy. Zobaczcie, ten garaż jest tutaj mały, on, on ogólnie jest wystarczający dla wielu. Ja bym tu jeszcze jakąś szufladę może, ale to już bym miał prywatnie takiego kampera, bym sobie taką wysuwaną szufladę zainstalował. A jak to wygląda u Piotra? To jeszcze raz Wam pokażemy. Zobaczcie, to jest, to jest po prostu wielki, wielki garaż na kilka rowerów elektrycznych bez problemu się zmieści.
Mówi się, że wszystkie kampery są takie same, że wszystko w kamperach już wymyślono, ale tutaj zobaczcie, dwie półintegry, czyli mniej więcej takich samych rozmiarów pojazdy, a jednak zupełnie inne wewnątrz, zupełnie inny układ i to wszystko przekłada się na to, jak będzie się nam w tych pojazdach mieszkało. Co ciekawe, moim zdaniem w tym wszystkim najciekawsze, że to, że na przykład więcej miejsca w kuchni, czy inny układ łazienki przekłada się na to, jakiej wielkości mamy garaż. Niby tak odległe od siebie miejsca, prawda, a jak to wszystko jednak gdzieś funkcjonuje i to wszystko razem tworzy jedną całość.
No dokładnie, u Ciebie ten garaż jest wręcz olbrzymi, a u mnie taki, ja bym powiedział, dla mnie za mały, ale może i są ludzie tacy, którym to by odpowiadało i w zupełności wystarczyło.
Potężny. Mhm. A ja z kolei powiem inaczej, dla mnie ten garaż jest za duży. Ja nigdy takiego na wyjazdach nie potrzebowałem. Jak miałem taki garaż, to zawsze więcej niż jego połowa jechała pusta. Dla...
No a ja z kolei odwrotnie. <laughs>
<laughs> Czyli nie trafiliśmy do końca z doborem tych pojazdów między sobą, ale to też chodzi o to, że zawsze pojazd warto dobierać pod własne potrzeby.
No właśnie, bo takich możliwości doboru tych układów jest tyle, że rzeczywiście każdy może dobrać je do siebie i te różne upodobania można po prostu dostosować do konkretnego modelu pojazdu.
Jasne, jeżeli potrzebujemy więcej miejsca wewnątrz pojazdu, więcej miejsca po to, żeby się poruszać, przemieszczać, albo po prostu lubimy większą przestrzeń, to na pewno lepszym pojazdem będzie ten model, którym podróżował Sebastian. Jeżeli potrzebujemy przewieźć więcej bagaży, a w kamperze spędzamy mniej miejsca, nie potrzebujemy aż tak dużo wolnej przestrzeni, wystarczy nam mniejszy blat roboczy.
Ale będziemy na przykład chcieli przewieźć mnóstwo rzeczy, czy też dodatkowo rowery, których nie chcemy montować na bagażniku z różnych powodów, to jednak warto wybrać taki model. Jeżeli chodzi o miejsca do spania, to w tym pojeździe, w którym teraz podsumowujemy nasze spotkania z, z serią Just Go Dethleffsa, jest pięć miejsc do spania, to górne opuszczane łóżko, tylna sypialnia oczywiście dla dwóch albo nawet trzech osób, to oczywiście kwestia indywidualna, ale piąte miejsce, tak, piąte miejsce możemy skonstruować w tym miejscu, gdzie teraz stoi kamera, czyli na tym stoliku i na tych kanapach.
Ale i mamy tutaj.
U Sebastiana w kamperze są to cztery miejsca do spania. Nie ma tej opcji zbudowania piątego miejsca akurat w konkretnie tym modelu, bo jeżeli będziemy chcieli, to na pewno producent taką opcję wprowadzi.
Powiedzieliśmy o tym, że oczywiście to jest Ford Transit, silnik oczywiście dwulitrowy. Tutaj ty, Piotrek, masz automat.
I bardzo sobie chwalę.
No właśnie, a ja mam manualną skrzynię biegów, chociaż powiem, że na co dzień jeżdżę automatem, ale to mi nie przeszkadzało.
Może nie przeszkadzało dlatego, że to jest taka dla ciebie odskocznia od codzienności, jakiegoś, jakiegoś rodzaju zmiana od codziennych nawyków, ale jednak ja jestem zdania, że jeżeli jedziemy na wakacje, to raczej szukamy wygody wszędzie tam, gdzie można ją znaleźć i zdecydowanie preferuję automatyczne skrzynie biegów.
No dokładnie i powiem Tobie, że analizując to, co mówią mi dealerzy innych marek, bo Dethleffs dopiero wszedł w Forda, to w innych markach rzeczywiście chętnie wybierana jest automatyczna skrzynia biegów.
Jasne, no właśnie Forda, bo coraz więcej kamperów na Fordach. Myśmy takie też wnioski przywieźli z targów w Düsseldorf, kiedy kolejni, kolejni producenci kamperów mówili o tym, że nawiązują współpracę z Fordem, co wynikało oczywiście z niższej dostępności Fiatów Ducato. Jeżeli chodzi o Fordy i o te automatyczne skrzynie biegów, o których mówimy, to też ważne jest to, że tutaj nie ma problemu z doborem takiej skrzyni. W Fiatach Ducato bywało z tym różnie.
No dokładnie, ale Fiat Ducato doczekał się fantastycznej skrzyni biegów.
Tak, teraz już tak.
Nie można tego, nie można powiedzieć, że tam coś nie działa, bo każdy jest zadowolony, bardzo fajne spalania osiąga, no i ogólnie jest fantastyczny, tylko niedostępny.
Tylko niedostępne.
<laughs>
Z kolei z Fordami jest tak, że też są, też są w porządku. Właśnie to o tym jeszcze warto powiedzieć, bo jeździliśmy tymi samochodami i mieliśmy wspólne wnioski, że te silniki naprawdę dają radę. Nie brakuje mocy, jeździ się dynamicznie i tak, tak naprawdę, naprawdę przyjemnie. Jeżeli chodzi jeszcze o to, że tutaj jest automat, u Sebastiana skrzynia manualna, nie można tego rozpatrywać w kategorii wady czy zalety, bo to jest oczywiście rzecz wyboru przy konfiguracji waszego kampera i ceny.
I ceny. I ceny, tak?
I oczywiście i ceny. I też jeszcze w niewielkim stopniu wagi.
No właśnie, właśnie, na to też trzeba, na to też warto zwrócić uwagę, że to jest jakiś argument przemawiający za manualem, ale
Ale nie rozpatrujmy tego w kategorii wady czy zalety, bo to będziecie mogli zdecydować przy konfiguracji pojazdu, także w tym modelu, który testował Sebastian, jak najbardziej możecie zdecydować się na skrzynię manualną, a silniki oczywiście tylko i wyłącznie dwulitrowe, co ma oczywistą zaletę w Polsce, ale w dwóch opcjach sto trzydzieści koni mechanicznych albo sto siedemdziesiąt koni. A ta oczywista zaleta, no pewnie wiecie, ale powtórzymy dla tych, którzy rzadziej mają kontakt z karawaningiem, to jest oczywiście kwestia akcyzy dużo, dużo niższej przy silnikach nie większych niż dwa litry.
I co ciekawe, czego dowiedzieliśmy się w fabryce, że nasi dealerzy polscy, a jest ich kilku, będą mieli takie pojazdy. No od, już od samego początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku te pojazdy będą, a może już w tym momencie są, są dostępne i nie powinno ich zabraknąć.
Także jeżeli y, informacja na temat dostępności, która była jeszcze kilka miesięcy temu tą wiodącą, czyli brakuje pojazdów, są długie kolejki, trzeba czekać rok czy półtora na swój samochód, jeżeli to Was zniechęcało do zainteresowania się pojazdem, to ta informacja powoli traci na aktualności. Zapytajcie lokalnych dealerów o to, co w trawie piszczy, powiedzmy o to, co jest aktualnie na stoku, na stanie, ale też co można dostać za miesiąc lub dwa, bo te terminy rzeczywiście z miesiąca na miesiąc zdecydowanie się skracają. To na koniec, podsumowując kilka krótkich, prostych wniosków. Ford, po pierwsze Ford. Ford naprawdę daje radę i naprawdę przyjemnie się nam tymi pojazdami w roli kierowcy jeździło i tutaj to, że tych Fordów będzie w karawaningu więcej, a przez to będą bardziej dostępne, no i też tańsze, oceniamy jednoznacznie pozytywnie.
Wnętrze przyciąga, bardzo nowoczesne, bardzo ciepłe, odpowiednio dobrane kolory. Nawet ta płyta, którą, którą mamy na ścianie, wygląda jak filc, chociaż filcem nie jest, ale sprawia wrażenie takiego ciepłego i przytulnego wnętrza. Ja odbieram to bardzo pozytywnie.
Tak, to prawda, że generalnie myślę, że z tych testów wracamy zadowoleni i dajcie też znać w komentarzach, który układ kampera i które zastosowanie, więcej miejsca w tej części mieszkalnej, mniej w garażu, a może na odwrót, co Wam bardziej przypada do gustu i który model Wy byście na Wasz wakacyjny wyjazd wybrali. Dziękujemy, że obejrzeliście nasz materiał do końca. Mamy nadzieję, że się podobał. Jeżeli tak, to łapka w górę i subskrypcja naszego kanału to są rzeczy, które dadzą nam dużo radości. Zostańcie z nami też w kolejnych tygodniach, dniach, bo będzie więcej filmów, więcej testów kamperów i przyczep kempingowych.
Dokładnie. My zostajemy w Bawarii i szykujemy się na kolejne testy kolejnych modeli.
Tak jest.